Cześć, witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym tutorialu, w kolejnym filmie na moim kanale YouTube. Chciałbym Ci dzisiaj pokazać, jak wyczyścić cache, że tak powiem, Explorera Exe, a dokładniej mówiąc Icon Cache. Po co to robimy? Czasem zdarza się, że podgląd naszych miniatur, załóżmy tutaj w zdjęciach, włączylibyśmy sobie tutaj obrazy, przykładowe obrazy i nie byłoby tutaj tych miniaturek. Czasem się tak zdarza przy większej ilości zdjęć i na przykład gdy ten cache jest właśnie zapchany, tudzież jakiś jest tam błąd. Właśnie pokażę Ci, jak to zrobić, jak to wykasować, jak go wyczyścić. Jeszcze tutaj przypomnę, nazywam się Denis Wróbel i prowadzę bloga vdream.pl. Dobra, no to myślę, że możemy zaczynać. Na początku klikamy sobie prawym przyciskiem myszy na pasek zadań, uruchamiamy menedżera zadań. Możemy to również zrobić skrótem Ctrl Shift i Escape. Tak to wygląda m.in. w Windows 7. Na początku co musimy zrobić? Na początku wyłączamy sobie proces Explorer Exe. Ale uwaga, jeśli to zrobimy, to zobaczymy tylko coś takiego. Zobaczymy tylko nasz, że tak powiem, naszą tapetę. I w tej chwili wychodzimy sobie poprzez plik, nowe zadanie i wpisujemy cmd. Wchodzimy sobie do command line'a i w command line musimy sobie, że tak powiem, przejść do folderu, który zawiera w sobie właśnie ten icon cache. Czyli wpisujemy sobie cd, następnie slash d i teraz tak, procent user profile, kolejny procent. Teraz musimy użyć backslasha. Zapominam zawsze, jak to się robi. Dobra, robi się po prostu naciskając tak. App data, znowu backslash i local. Naciskamy Enter i właśnie wszedł nam do tego katalogu app data local i teraz wykonujemy po prostu bardzo prostą komendę. Wpisujemy sobie del iconcache.db spacja, bardzo ważna jest tutaj spacja, slash zwykły a, enter. No i w tej chwili usunął nam on właśnie tutaj ten plik, wyczyścił tutaj ten cache tego pliku icon cache.
I okienko CMD możemy sobie zamknąć albo tutaj poprzez zamknij, albo przez wpisanie exit. Dobra, co ważne, jak już właśnie uruchamiamy to CMD, to nie wyłączajcie Task Managera, menedżera zadań, bo będzie nam teraz potrzebny do ponownego uruchomienia Explorer Exe, bo w innym wypadku musielibyśmy zrestartować komputer. Wpisujemy sobie explorer.exe i naciskamy OK. I wszystko wróciło znowu do normy. Teraz prawdopodobnie miniatury będą już widoczne. I słuchajcie, gdyby załóżmy to miało nie pomóc, gdyby wasze miniatury dalej były niewidoczne, to wejdźcie sobie w prawy przycisk myszy, następnie rozdzielczość ekranu. Sorry, nie rozdzielczość ekranu, zaraz wam to pokażę, personalizuj. Teraz nie pamiętam, kurczę, gdzie ta opcja tutaj była, ale chodzi po prostu o to, żeby zmienić kolory z 32 bitów na 16. Restartujemy nasz komputer i po restarcie znów zmieniamy sobie na 32, a następnie wylogować konto, tudzież zrestartować komputer i wtedy już powinno być wszystko dobrze. Słuchajcie, to co wszystko Wam pokazałem, możecie sobie zrobić tak, jak ja Wam pokazałem, CMD i tak dalej. Na początku wyłączamy Explorer Exe i tak dalej, i tak dalej. Ja, słuchajcie, stworzyłem skrypt taki samowykonywalny, plik batch i w tym pliku możecie po prostu znaleźć sobie cały ten skrypt, po prostu klikacie dwa razy, on zrobi wszystko za Was, także tutaj nie ma najmniejszego problemu. Ja zapraszam do subskrypcji mojego kanału na YouTube i odwiedzania bloga vdream.pl. Wszystkiego dobrego Ci życzę i pozdrawiam. Cześć!